Kochani bracia i siostry, dzisiejsza Ewangelia prowadzi nas do Cezarei Filipowej. To miejsce wyjątkowe w nauczaniu Pana Jezusa, bo jak wiemy, Pan Jezus nie poszedł już dalej na północ. Cezarea Filipowa jest około 50 kilometrów od Jeziora Galilejskiego. Stamtąd Jezus będzie już wracał do Jerozolimy. Jak zapowie, gdzie zostanie wydany, ukrzyżowany, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Ale właśnie w tym miejscu Jezus pyta swoich apostołów, za kogo uważają go ludzie, chociaż tak jakby wcale nie czekał na tę odpowiedź. Słyszy, że za jednego z proroków, Jana Chrzciciela, Eliasza, Jeremiasza. Ale natychmiast pyta, a za kogo wy mnie uważacie? I to piękne wyznanie, które każdy papież u początku swojego pontyfikatu rozpoczyna. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Przed wielu laty również nasz święty Jan Paweł II, kiedy rozpoczynał posługę na stolicy świętego Piotra, właśnie tą Ewangelią rozpoczynał. A w innych okolicznościach mówił, jak bardzo ważne jest to wyznanie Szymona Piotra, chociaż Jezus mówi, że nie objawiły ci tego ciało i krew. Nikt z ludzi, sam do tego nie doszedłeś. To Ojciec Niebieski objawił ci to. Święty Jan Paweł II często przypominał sobie właśnie te wydarzenia, które uświadamiały go, że jego życie jest łaską od Ojca. Najpierw, że urodził się przed 100 laty, 1920 roku, kiedy dokonał się cud nad Wisłą. I mówił wtedy Ojciec Święty, Noszę w sobie tę świadomość, że mam ogromną wdzięczność za to, że urodziłem się w tak niezwykłym roku, tego cudu, który Pan Bóg dokonał. To jest dowód tej łaski, która go prowadziła przez całe życie. A potem, kiedy konsekrował sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Łagiewnikach, to przypomniał, kiedy w czasie II wojny światowej chodził w drelichu, w drewnianych butach, aby pracować w kamieniołomach i mówił, kto by przypuszczał, że ten człowiek w drewnianych butach będzie kiedyś papieżem i będzie w tym miejscu konsekrował sanktuarium Miłosierdzia Bożego. Nie objawiły ci tego ciało i krew, ale mój Ojciec, który jest w niebie. To bardzo ważne słowa, nie tylko dla papieża, ale i dla każdego z nas. Bo mamy świadomość, że nie o własnych siłach zwyciężamy, ale dzięki łasce Bożej. Moi drodzy, ta Ewangelia przypomina też, że to jest początek wyznania, które będzie składał Szymon Piotr. Może najłatwiej było powiedzieć to pod Cezareą Filipową, ale przyjdzie moment, kiedy trzeba będzie próbować to wyznanie. I my już wiemy, jak wyglądała ta próba. Kiedy Piotr zapominał o tym, że bez łaski Bożej jest tylko słabym człowiekiem, to wtedy wyparł się wobec odźwiernej. Kiedy wydawało mu się, że właściwie on sam sobie poradzi, to wtedy nawet po zmartwychwstaniu, kiedy został wezwany, aby udać się do domu Korneliusza, poganina, by go ochrzcić, jego i całą rodzinę, kiedy stawiał opór, bo wydawało się, że nie jest posłany do pogan, wtedy słyszy, że Bóg nie ma względu na osoby, ale jest mu miły każdy, kto się go boi. Tak wiele musiał przejść Szymon Piotr, aby to wyznanie wiary do końca wypełnić na krzyżu, jak głosi tradycja. Dowodem tego jest kościół Quo Vadis na Via Appia, tak mocno związany też z naszą ojczyzną, a szczególnie z naszym noblistą Henrykiem Sienkiewiczem, gdzie właśnie Kościół poświęcony jest tej niezwykłej powieści Quo Vadis, Domine, dokąd idziesz, Panie? Ty jesteś Chrystus, Syn Boga żywego. To pierwsze wyznanie Szymona, ciągle powtarzane przez każdego z nas. A może dzisiaj najbardziej, kiedy wychodzimy z kościoła, kiedy idziemy do naszych codziennych zajęć, kiedy przeżywamy ten czas pandemii, wtedy właśnie najbardziej stają się autentyczne te słowa. Kim jestem dla was? Moi drodzy, co roku przybywamy tu dzięki życzliwości waszego księdza proboszcza, aby zachęcać do wspierania dzieła misyjnego. To dzieło misyjne również nam przypomina, że ono dokonuje się dzięki łasce Ojca Niebieskiego. Bo trudno sobie wyobrazić, żeby o własnych siłach docierać na dalekie strony świata, często do bardzo ubogich krajów. W tym roku przeżywamy stulecie powstania polskiej prowincji misjonarzy oblatów. 50 lat od powstania naszych pierwszych misji w Kamerunie, 40 lat od powstania misji na Madagaskarze. To są takie dla nas znaki przypomnienia, że właśnie przez tę misję Jezus ciągle nas pyta, kim jestem dla was. Bez Niego to cokolwiek byśmy czynili, traci zupełnie sens. Jeden z naszych prowincjałów z prowincji kanadyjskiej na początku stycznia, jeszcze przed pandemią, wizytował naszą misję na Madagaskarze i mówi, że misjonarze zawieźli go do buszu, gdzie jeden z naszych ojców prowadzi taki dom, gdzie dzieci otrzymują każdego dnia jedzenie, szczególnie z rodzin, gdzie nie mają co jeść. Jeden posiłek dziennie. Tym posiłkiem najczęściej jest ryż, jakieś warzywa. No i ten prowincjał mówi, byłem razem z tymi dziećmi, kilkadziesiąt dzieciaków w różnym wieku. Oczywiście wszyscy jedzą rękami.
I mówi, bardzo byłem wzruszony, jak widziałem, jak oni jedzą, ale nie przypuszczałem, że w tym ich głodzie jest jeszcze też troska o innych. Mówi, wszyscy bardzo byli przejęci tym jedzeniem, ale w pewnej chwili jedna z dziewczynek wzięła ręką ryż i włożyła mi do buzi. I mówi, byłem w szoku, że ona taka głodna, a jednak potrafi się jeszcze też dzielić ze mną. Mówi, miałem troszeczkę obrzydzenia. Nie jesteśmy przyzwyczajeni, żeby tak jeść. Ale z drugiej strony widziałem, jaka jest troska, żeby się dzielić. Człowiek, który jest biedny, jest ubogi, potrafi się dzielić. Nie widzi tylko siebie, ale widzi też innych. Moi drodzy, ta dzisiejsza Ewangelia zachęca nas, aby właśnie nasza wiara nie kończyła się tylko na wyznaniu, na słowach, ale by kończyła się na świadectwie życia, na trosce o innych. Bo jeżeli wyznajemy, że Jezus jest prawdziwie Mesjaszem, Synem Bożym, to nie można tej prawdy dla siebie zatrzymać i nie można zapomnieć o innych. Trzeba czynić wszystko, by ta wiara docierała wszędzie. I taki jest sens misji. Każdy z nas tutaj obecny jest misjonarzem. Nasze życie jest misją w rodzinie, w małżeństwie, w parafii, w naszej ojczyźnie, ale też mamy swój udział w tej misji, którą prowadzi Kościół, misjonarze oblaci. Od lat wspieracie to nasze dzieło. I dzisiaj zachęcam, tak jak zwykle, byśmy potrafili się też dzielić, chociaż nie jest łatwo, my też przeżywamy trudny czas. A jednak wiemy, że również i w takim trudnym czasie można się dzielić. Po mszy świętej będę zachęcał przed Kościołem do nabywania naszego misyjnego kalendarza, który jest poświęcony Kamerunowi, właśnie tej najstarszej misji prowadzonej przez polskich oblatów. Za wasze ofiary serdeczny Bóg zapłać. I jeszcze raz niech to wyznanie Szymona Piotra będzie dla nas też przypomnieniem, że ta prawda, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, ona nie kończy się na deklaracji słownej. Musi zostać przypieczętowana naszym życiem, tym, co dokona się za chwilę po wyjściu z Kościoła. Tego sobie życzmy, abyśmy się nigdy naszej wiary nie wstydzili. Amen.